Hejo, tu Zaczarowana i po dłuższej przerwie, no już nie teraz dłuższej, bo w sumie wstawię zaraz film o, no z listem, no to wreszcie no, jakiś film jest, przepraszam za to, już wytłumaczyłam, dlaczego tak było, na Google też to wytłumaczyłam. I tak, w ogóle zapraszam właśnie, żeby śledzić mnie na Google+, bo tam wstawiam różne posty, co ze mną jest, co się dzieje, co robię i różne zdjęcia wstawiam na szybko. No. I polecam też do subskrybowania mojego kanału, lajkowania filmu i co tam wy chcecie. Możecie pisać komentarze, bo lubię je czytać, jak mi się nudzi. I ja czytam wszystkie komentarze i no, jak czegoś nie przeczytałam, to wtedy nie daję, to wtedy, jak nie przeczytałam czegoś komentarza, to on nie ma łapki w górę. Wszystkie komentarze, które przeczytałam, mają łapkę w górę u mnie na kanale. No. Oprócz odpowiedzi, bo potem zapominam. No i przez to, że długo nie było filmu, zebrało się tyle rysunków, więc prawdopodobnie podzielę to, no tyle. Zobaczcie. No, więc prawdopodobnie podzielę to na części. Ale dobra. Zaczynajmy od kartek zwykłych. O. Ups. Tego jest sporo. No. Zaczynamy. Tu jest, prosiła, ktoś mnie prosił, już zapomniałam kto, przepraszam cię bardzo, żebym narysowała papeta. Jako kucyka, no to jest, dokończyłam go wreszcie. Mam nadzieję, że ci się podoba. I łokciem zasłaniam słońce, bo mam tutaj okno, więc przepraszam, że się będę zasłaniała, bo jestem trochę wykończona. Tak. Zostałem bez komentarza, no bo co tu mówić, ja nie jestem słodka. Jestem bardzo zła. Tak. A to z przebraniem tygrysa to dlatego, bo nie wiem dlaczego, ale napisałam, że ja jestem jak tygrys. Ale to było <laughs> w ogóle bez sensu, że no, tak to wyszło. Tu jest ponesona dla Horses Art. Prosiłaś mnie. Już widziałaś ją. Rysowałaś. Zapraszam na jej kanał. No. Dalej. Candy Stars prosiłaś mnie o Dashi. Dash. No to zrobiłam Dash. Rainbow Dash. Okej, musiałam na chwilę zapauzować, bo krzyczeli mi tam. No i to jest, no, miałam napisać Dash, nie mówiłaś w jakiej formie, więc zrobiłam dużą Dash i malutką Dash. No. I patrz, tutaj na oczach Mam nadzieję, że widać. Jest zrobiony jeszcze korektorem, a na włosach znaczek Dash. Nie chcę złapać mi ostrości i tutaj ogon. Zrobiłam już żelopisem, bo ostatnio go kupiłam. Poprawiałam tak z nudów. No i wygląda tak. Dalej Martyna, nie umiem się doczytać, przepraszam, do nazwiska. Prosiłaś mnie o dziewczynkę w pudrowym wianku. No to masz dziewczynę w pudrowym wianku. Nie wiem, przez światło jakoś nie chcę załapać, ale tu... No. Tutaj masz rękawy. Tutaj ona ma rękaw i tu. No, tak jakoś... Wyszła. W kamerze wygląda jak wianek ten ciemniej. Nie wiem, ale... No i ostrości mi nie chce złapać też, no to jest przykre. No, ale wygląda tak. Mam nadzieję, że Ci się podoba. Tak. Tutaj... Chwila. Rysunek zrobiony dosyć dawno w sumie. Rok temu już prawie. Takie na ścianę, do powieszenia. I nigdy nie zrobiłam AJ, Rarci i Fluttershy, bo nie miałam czasu i wygląda tak i one po prostu tak wiszą. Za to tutaj przyklejam. Powieszam je tak, żeby wisiały. No. Wygląda to jakoś tak. No. I tyle. No. Dalej jest to, jak byłam u drawing. No to rysowałam. To jest na kartce pomarańczowej, dlatego jest tak brzydko, rozmazane i w ogóle. Bo nie umiem na nich rysować. A do tego w nie, no, kolor nie wchodzi i przez to tak ładnie nie przenikają te kolory siebie. Tak ładnie nie wchodzą w siebie, nie robią się te przejścia, takie dziwne są jakieś. I teraz jest taki chrobowaty. No nie umiem, po prostu nie lubię tych kartek. Tutaj jest kucyk robiony na tekturze, dziwny, brzydki w ogóle. Tutaj jest... Wygląda jak Hatsune Miku, tylko ma inny kolor oczu. No, tak stwierdzam. Bo ma długą szyję, dopiero teraz zauważyłam. Ten Four Color Challenge naprawdę jest free. W sensie, no free. W sensie, no, że trzech kolorów się używamy, użyliśmy czterech. Bo u nas by się nie było bez czwartego kolorku.
Już mówiłam, jakie to są. Jest na odcinku. Tutaj jest smok. Kucyk smok. No. I serdecznie zapraszam właśnie do drawing na kanał, bo też pięknie rysuje, ładniej ode mnie, ale to nieważne. No. I to ostatnie, to nie wiadomo, co to jest. Ja rysowałam Springtrapa i jest dziwny. Długopisem był zrobiony. No. Tutaj jest Linda na konek Firewings. I no widziałaś już to. No. O. Okej. Tak. Dalej mam dla Martyny na konek. Taki w sensie mini. I OC z moją OC i wygląda tak. Mam nadzieję, że dobrze to narysowałam, bo ja nie mam pojęcia, czy to jest dobrze, czy źle, ale mam nadzieję, że jest ok. Dalej mam od Dashi no rysunek, bo rok temu prosiłam ją o Lunę, dostałam ją wreszcie teraz. Ładnie narysowałem tą Lunę. I mam do ciebie prośbę. Kup sobie kredki. O, ty będziesz wiedziała, o co chodzi. Kup sobie kredki. <laughs> Tak. Tu jest dla Arty Jurki, bo prosiłam ją o Ponysona swoją, tu narysowałam. Przepraszam, że nie ma gwiazda uśmiechu, ale nie zrobiłam go, już mi się nie chce. Ale wygląda tak. Dalej mam Shadow dla Cookie. No, bo chciałaś razem nas. I to wygląda jakoś tak. No, bo mnie tu nie ma oczywiście, nie? Ja to jestem niewidzialna. I tutaj, tu to jest ogon. Jakby co? <laughs> No. O, właśnie, już nie powinnam rysować tak tego naszyjnika, bo go dzisiaj umyłam i dzisiaj znowu jest, wygląda srebrny. Nie wiem, czy będzie widać. Ała. No, w miarę widziałam takie serduszko. Nie, nie widać. Rzeczywiście, bo mi ostrości nie chce złapać. Jaki umyłam go i mi świeci znowu na srebrno, więc nie powinnam już rysować go na czarno. <laughs> Bo to zrobiłam, rysowałam tak, bo był brudny. Ale ci. Dalej mam tu jest ten taki, no. Byłam na urodzinach takiej przyjaciółki, ona dostała lalkę. No, 4 lata, więc może dostawać lalki. I no, i uznałam, że narysuję. I nie ma dłoni, nie ma nóg. Sukienka się kończy tu. Nie ma oczu. Bo było ciemno i nie wyszły mi. A tu jest zmazany Lenny Face. <laughs> No.
Dalej mam taki subi lak jej Ponysonę, w sensie, no, narysowałam to dawno, nie wiem, czy dalej jestem Ponysoną, czy już nie, czy co, czy jak, ale narysowałam ją dla ciebie. Mam nadzieję, że ci się podoba. No. Starałam się. Nad skrzydłami starałam się bardzo. Mam nadzieję, że ci się podoba. Dalej już od początku roku szkolnego zrobione, w sensie początek, w sensie 1 września, 2 września, bo w sumie to była szkoła tam. To nie wiem, co to jest. To też nie wiem, co to jest. To jest mój nowy OC, któremu zrobię. Muszę zrobić DS, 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 no. Ja muszę zrobić DS Eleny i jego. Ten czuńka, jak go nazwałam. Bo to jest z mojej gry. Z TFM. Tak gram w to i no. I mam tego, i tak to wygląda. A to bez koszulki to po prostu był mój wymysł. Nie wnikać. Tak. Ostatnio dostałam moje stare rysunki z powrotem. I nie resztę wsadziłam do teczki, tylko dwa tutaj mam. A to już jest sprzed roku? Około rok, no. Będzie rok. Ja to rysowałam i zabrała mi to pani. I miałam odebrać w czerwcu, ale odebrałam dopiero ostatnio. Więc to wygląda tak. I to jest ogólnie z neta, w sensie jest to w necie, ale to rysowałam tak sobie. Tak o. I zrobiłam to jeszcze promarkerami. Powinniście to już widzieć. No i wygląda no jakoś tak. Dalej mam moją OC, ale ona to jest jako Rainbow Power, jeśli dobrze pamiętam, i ma strasznie duży ryj i małe kopytka i to wygląda tak trochę, no, nieproporcjonalnie. Dalej prosiła mnie chwila, Zuzik B. Narysowała takie, jakbyśmy razem coś na piżama party, to nie jest skończone. Wygląda jakoś tak. I przepraszam, że nie skończyłam jeszcze tego. No. Dalej to jest ten mój OC ze mną i dlatego się całujemy, bo no ja go kocham, nie? To jest po prostu mój ulubiona postać, jaką kiedykolwiek stworzyłam. Na razie, w sensie oprócz mojej Ponysony. Po prostu uwielbiam go. Jest cudowny. Dlatego dobrze całuję się z nim. Na początku tutaj dorobiłam sobie uszy i ogon mój. Kucyka. Ta kartka cały czas spada. Dobija mnie to. I jemu króliczkowi, taki ogon królika, ale zmazałam, bo tak. No. Co w tym momencie robię? Przyklejam kartkę.